Qwirkle to gra w dopasowanie kolorów i kształtów. Wymaga taktycznych decyzji i strategicznego myślenia. Z drewnianych płytek tworzycie linię tego samego koloru lub symbolu. Po każdym dołożeniu płytek zdobywacie punkty. Cel gry. Podczas rozgrywki wszyscy gracze dokładają płytki na środek stołu. Starają się tworzyć z nich linie poziome lub pionowe. Linie muszą składać się z płytek w tym samym kolorze albo z tym samym symbolem. Po każdym dołożeniu płytek gracze zdobywają punkty. Wygrywa osoba z największą liczbą punktów. Przygotowanie gry. Wszystkie płytki wrzućcie do worka i dokładnie wymieszajcie. Każdy gracz losuje z worka sześć płytek. Postawcie je przed sobą w taki sposób, aby rywale nie widzieli, co się na nich znajduje. Wybór gracza rozpoczynającego. Grę rozpoczyna osoba, która z wylosowanych płytek może ułożyć najdłuższą linię składającą się z płytek w tym samym kolorze albo z tym samym symbolem. W obu przypadkach każda płytka musi być inna. Gracz rozpoczynający wykonuje poniższe działania. Wykłada płytki tworzące najdłuższą linię na środek stołu oraz liczy zdobyte punkty. O liczeniu punktów zaraz Wam opowiemy. A następnie losuje płytki z worka. Tyle, ile przed chwilą wyłożył. Po nim swoje tury wykonują kolejni gracze. Przebieg rozgrywki. Gracz musi wykonać jedno z poniższych działań. Dołożenie płytki albo wymiana płytek. Dołożenie płytki. Gracz wybiera swoje płytki i dokłada je do płytek leżących na środku stołu zgodnie z zasadami. Wykładać można jedną lub więcej płytek. Wykładane płytki dokładane są do płytek leżących już na środku stołu zgodnie z zasadą kolor do koloru albo symbol do symbolu. W linii w tym samym kolorze każdy symbol musi być inny. W linii z tym samym symbolem każdy kolor musi być inny. W grze występuje sześć kolorów i sześć symboli. Linia może więc składać się maksymalnie z sześciu płytek. Przynajmniej jedna z dokładanych płytek musi stykać się bokiem z płytką leżącą na stole. Wszystkie płytki muszą być dołożone do tej samej linii. Ich dołożenie może spowodować połączenie z tą linią innych płytek leżących już na stole. Dokładane płytki nie muszą ze sobą sąsiadować. Płytka może należeć do dwóch linii. Podliczanie punktów następuje po dołożeniu płytek. Gracz zdobywa jeden punkt za każdą płytkę należącą do linii, do której właśnie dołożył swoją płytkę. Jeśli dołożone płytki leżą w kilku liniach, gracz zdobywa punkty za każdą z nich osobno. Zdobyte punkty zapisuje na kartce. Jeśli gracz po dołożeniu płytek utworzy linię składającą się z sześciu płytek, powstaje qwirkle. Za każde utworzone qwirkle gracz zdobywa dodatkowe sześć punktów.
Po zapisaniu punktów następuje uzupełnienie płytek. Gracz losuje z worka tyle płytek, aby w sumie znów mieć ich sześć. Na tym tura gracza się kończy. Swoją turę rozpoczyna gracz siedzący z lewej strony. Wymiana płytek. Jeśli gracz nie chce lub nie może dołożyć płytek na stół, musi wymienić płytki. Najpierw odkłada na bok dowolną liczbę swoich płytek. Losuje z worka taką samą liczbę płytek, co odłożone do wymiany i stawia je przed sobą. Płytki odłożone do wymiany wkłada do worka i dokładnie miesza znajdujące się w nim płytki. Za wymianę płytek gracz nie dostaje punktów. Na tym tura gracza się kończy. Swoją turę rozpoczyna gracz siedzący z lewej strony. Koniec gry. Gdy w worku skończą się płytki, gracze kontynuują grę, korzystając z tych, które im pozostały. Gra kończy się, gdy któryś z graczy dołoży na stół swoją ostatnią płytkę. Gracz ten zdobywa dodatkowe sześć punktów za wyłożenie wszystkich swoich płytek. Przykładowy przebieg rozgrywki. Patrycja została graczem rozpoczynającym. Wykłada na stół trzy czerwone płytki i zdobywa trzy punkty. Kuba dokłada trzy płytki z kwadratami, zdobywa siedem punktów. Trzy za linię kwadratów i cztery za czerwoną linię. Jarek dokłada płytkę z niebieskim kołem, zdobywa cztery punkty. Dwa za linię kół i dwa za niebieską linię. Ola dokłada dwie zielone płytki, zdobywa sześć punktów. Dwie za zieloną linię, dwie za linię koniczyn i dwie za linię rombów. Patrycja również dokłada dwie zielone płytki, zdobywa siedem punktów, cztery za zieloną linię, trzy za linię kół. Kuba dokłada dwie płytki z kwadratami, zdobywa sześć punktów, dwa za pionową linię kwadratów i cztery za poziomą linię kwadratów. Jarek dokłada dwie płytki z gwiazdkami, zdobywa trzy punkty za linię gwiazdek. Ola dokłada dwie pomarańczowe płytki, zdobywa trzy punkty za pomarańczową linię. Życzymy dobrej zabawy!